Czy jest aktualnie prawie godzina 11, a ja dopiero się obudziłam? Owszem, a co więcej, to takie godziny są dla mnie normą od prawie tygodnia. I możecie mi powiedzieć, że jestem leniwa, że ludzie w moim wieku o tej godzinie to już są po drugiej kawie, po treningu, pracują, a ja sobie dalej leżę w łóżeczku. Ale to nie jest wcale nieuzasadnione i już Wam tłumaczę, dlaczego tak się dzieje. Od jakiegoś czasu mam ogromne problemy z zasypianiem, a w dodatku każdej nocy wybudza mnie ogromny ból zęba, a konkretniej ósemki, która jest do wyrwania i ja o tym doskonale wiem, ale wiecie, jak to jest. Dentystę odwleka się po prostu jak tylko można, no ale kiedy zaczął się już ten ból, no to od razu zapisałam się do tego dentysty. A jako że jestem ogromną panikarą i mam swojego jednego ulubionego dentystę, któremu ufam i wiem, że zrobi to wszystko w miarę bezboleśnie, nic mi nie spartoli, no to wizyta nie była z dnia na dzień. No ale dzisiaj w końcu nadszedł czas tej wizyty i idziemy wyrwać mojego zęba. I tak jak normalnie bym się pewnie bardzo tym stresowała i nie chciała tej wizyty, tak teraz po prostu jestem już tak zmęczona tym bólem zęba. Także bardzo niecodzienne słowa z moich ust. Nie mogę już się doczekać wizyty u dentysty. Wyrwanie zęba wiąże się z tym, że automatycznie przechodzimy na kilkudniową dietę bobofrutową, bobowitową. No, będziemy po prostu jeść przez najbliższe dni jedzenie dla dzieci, więc zrobimy sobie ogromny teścior i z jednej strony się cieszę, bo kocham te małe słoiczki dla dzieci, są bardzo smaczne, ale podejrzewam, że po jednym dniu mi się znudzą. Także co, skorzystamy sobie jeszcze z okazji i zjemy ostatnią wieczerzę, ostatni normalny posiłek. Ja mam jeszcze dzisiaj catering, ale nie zaczniemy sobie niestety od śniadania, bo z racji tego, że wstałam o takiej, a nie innej godzinie, to moje śniadanie zjadł już Bartek, a my sobie zjemy taki obiadek. Mamy chili con carne podane z ryżem jaśminowym i natką pietruszki. Zjemy sobie, bo przez najbliższe dni takich rzeczy niestety nie będzie. Będąc jeszcze w temacie diety, miałam Was update'ować, jak tam wygląda mój progres związany z dietą, z ćwiczeniami i aktualnie moja waga zatrzymała się na poziomie 59 kg. Nie idzie to ani w górę, ani w dół, ale widzę za to dużą zmianę, jeżeli chodzi o wygląd mojego ciała, w szczególności brzucha, bo zaczynam zauważać głęboko ukryte mięśnie, one się zaczynają uwydatniać, więc myślę, że forma na lato jest bardzo bliska do zrealizowania i chyba w tym roku w końcu mi się uda, więc bardzo się cieszę. I od razu jak widzicie efekt działania, to od razu macie takiego powera i chcecie więcej, więcej, jesteście od razu naładowani, więc fajnie, bardzo się cieszę. Dobra, koniec gadania, bo ja dzisiaj pół dnia przespałam, zaraz musimy wychodzić, muszę jeszcze zjeść i się trochę ogarnąć, żeby chociaż wyglądać ładnie, cierpiąc na fotelu. Więc kończę jeść, idę się ogarniać i jedziemy do dentysty.
I co, stresujesz się?
Nie. Nie, no teoretycznie jak cały czas myślałam o tym, to się w ogóle nie stresowałam. Cieszyłam się, że ta wizyta nadchodzi. Mam ściśnięty żołądek i jest mi słabo na samą myśl, ale będzie dobrze. Tylko zaczęłam się zastanawiać, czy jeżeli boli mnie ten ząb, czy on mi go na pewno wyrwie, czy nie da mi pierw jakiegoś antybiotyku, czy czegoś, więc może bez sensu się w ogóle nakręcam. Ale nie chcę już przedłużać, już chodźmy, ja już chcę mieć to ze sobą. Ten dźwięk jest okropny.
Piłowanie zęba?
Dobra, ja zapraszam panią, bardzo proszę.
I tak oszczędzać się dzisiaj, nie? Trochę.
Taki miałam zamiar.
No.
Jedziemy na kebaba?
Spadaj. Ja będę je gabełki.
Co będziesz jadła?
Gałbełki.
Co będziesz jadła?
Giełbełki.
Okej.
Bardziej bolało mnie danie znieczulenia. Ja w ogóle nic nie czułam z tego wyrywania. Tutaj pan musiał mi dać znieczulenie i przez to nie czuję połowy gardła. I jak mówię, to jest mi po prostu tak niedobrze, że mam odruchy wymiotne i to nie jest fajne. Ale szczerze mówiąc, bardziej boli zwykła wizyta u dentysty niż wyrywanie tego zęba. I ja nie wiem, czy to jest kwestia mojego świętego dentysty. Może być święty. Świetnego dentysty. Czy po prostu to jest tak bezbolesny zabieg? I dostałam 50 zł rabatu na kawę.
Tak?
Tak, ale nie zaprosił mnie na tą kawę.
Na kawę? Na kawę? No, a przystojny jest, nie?
A jest przystojny mój dentysta.
No. Dobra, to pan przystojny dentysta niech się zabierze na kawę, a ja siebie zabieram na kebaba teraz.
No jo, naprawdę?
No.
A dobra, to ty idziesz sobie na kebaba, a mnie proszę zawieźć do jakiegoś sklepu z gełbełkami. To się nazywa wsparcie.
Co się nazywa?
Wsparcie. Zobaczcie, co on sobie zamówił. Burgera z frytkami, a ja mam taki zestawik na dzisiaj. Kupiłam sobie cały zestawik dobroci różnych dla dzieci. Także ja też mam, słuchajcie, ucztę i muszę już wyjąć ten opatrunek z buzi, bo ja mam wrażenie, że to je przez niego tak seplenię i mówię w bardzo dziwny sposób, a jeszcze mi się kasa zepsuła, jak byłam w sklepie i pani nie mogła się ze mną totalnie dogadać, więc było śmiesznie. Bez tego opatrunku zdecydowanie łatwiej mi się mówi. Fakt faktem czuję nadal taki dziwny dyskomfort w buzi, ale najważniejsze, że nie boli, to nas teraz interesuje. Wróćmy do tych naszych bobowitów, bobofrutów. Ja znalazłam coś takiego jak spaghetti bolognese i to wyglądało naprawdę bardzo ciekawie. Zresztą z tego, co kojarzę, dania dla dzieci nie mają za bardzo wyrazistych smaków, są takie troszeczkę jałowe, że tak powiem, ale tak jak sobie czytałam przed chwilą ten skład, to mam tutaj oregano, czarny pieprz, więc może to nie będzie wcale takie złe, ale nie gdybajmy, po prostu przetestujmy i się sami przekonamy. To miała być piękna, estetyczna przebitka, a wyszło, że trzęsę kamerą. Ogólnie nie wygląda to aż tak źle, bardziej może jak zupa pomidorowa niż jak sos bolognese. No ale wiadomo, to jest jedzenie dla dzieci i musi być mniej więcej takiej konsystencji. Pachnie nijak, jak nic, a smakuje? To smakuje jak nic. Naprawdę. To nie smakuje, bo to nie ma smaku. Ej, serio. Chyba jedyną rzeczą, którą czuję w tym posiłku, jest groszek, który się tutaj znajduje. Ale tak poza tym to jest serio totalnie bez smaku. Nawet nie wiem, nie czuć, że to jest sos pomidorowy. Nie czuć tutaj pomidora. Znaczy nie chcę powiedzieć, że się zawiodłam, bo ja naprawdę spodziewałam się tego, że te posiłki dla dzieci są raczej takie bez smaku, bo nie ma do nich dodawanej soli czy jakichś wyrazistych przypraw. No ale tak czy siak, kurczę, no współczuję wszystkim bobasom, które muszą jeść takie niewyraziste, niesmaczne rzeczy. Bardzo mi przykro. Ale może gdybym to przyprawiła jakoś po swojemu, to nie byłoby takie złe.
Jest troszeczkę lepsze, ale nadal nie czuć tutaj w ogóle smaku pomidorów, więc nie wiem, chyba to po prostu odpuszczę, albo zaraz pokombinuję. Zjedzmy może jakiegoś pewniaka, zjedzmy coś takiego, czym się najem, bo jestem naprawdę bardzo głodna. Ja zjadam dzisiaj tylko to chili con carne i nic więcej. A może jest coś, co ty byś chciał przetestować?
Nie, dziękuję.
Ja wiem. Ja nie będę teraz tego testować, tylko ja to po prostu zjem, bo ja wiem, jak to smakuje i to jest po prostu mój ulubiony bobofrutek. On jest tak pyszny. Żaden owocowy mus taki w tubce nie smakuje tak samo dobrze jak to. Ojejku, ten zapach przypomniał mi totalnie czasy i jak Oliwcia była jeszcze mała i właśnie jadła takie małe słoiczki i zadaniem starszej siostry było jej karmienie, więc było tak, jedna łyżeczka <laughs> szła do Oliwki, a później już dwie szły dla mnie.
Serio, dziecku żarcie podkradałaś?
Naprawdę. Ja wiem, ja byłam okropna, ale to było tak dobre, a mama zawsze na mnie krzyczała, kiedy chciałam to jeść. I mi nie kupowała, tylko kupowała jej. Przepraszam cię, Oliwcia, jeżeli teraz to oglądasz. To nie tak. Po prostu to było silniejsze ode mnie w tamtym momencie. I to jest przepyszne.
Od 1 do 10?
30. Ja muszę chyba częściej chodzić na wyrywanie zębów. Mogę wtedy jeść tak bezkarnie takie dobre rzeczy.
A to jak oceniasz?
Myślę, że takie mocne 3 na 10. Jak się przyprawi, to może nawet do 5 dobić. Myślę, że dzisiaj już nie będę raczej nic jadła, bo dojem sobie to i taki deserek, to mi raczej wystarczy. Więc resztę rzeczy przetestujemy sobie jutro, a ja już kładę się tak naprawdę do spania, więc widzimy się rano przy śniadanku. Dzień dobry, ja już wstałam i powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy miałam aż tyle energii z rana. Dzisiaj totalnie się wyspałam, nie przebudzałam się w nocy, nic mnie nie boli. To jest dla mnie troszeczkę dziwne, bo szczerze mówiąc spodziewałam się, że no, po wyrwaniu zęba raczej gdzieś tam ta szczęka może być taka obolała, ale nie czuję nic, więc jest super, jestem bardzo szczęśliwa. I tak jak patrzyłam na siebie w lustrze, to nawet nie jestem spuchnięta, albo nie, no chyba nie jestem. Dzisiaj rano zazwyczaj mam taką trochę bardziej opuchniętą buzię, ale wydaje mi się, że to akurat nie jest kwestia zęba. Że ja idę się szybciutko ogarnąć i idziemy jeść nasze śniadanko bobo-frutowo, bobowitowo, bobo... Bobo, po prostu bobo. Tak prezentuje się nasz zestaw śniadaniowy i moim zdaniem jest to naprawdę bardzo fajne śniadanko. Mam tutaj taki jogurcik, oczywiście jakiś napój i danie główne w postaci...
Halo, tak? Dzień dobry, chciałbym zamówić dużą pizzę. Mhm, z dowozem.
<laughs> Jaki ty jesteś wredny.
Mhm. Z podwójnym salami. Mhm. Sos czosnkowy. I wie pani co, jeszcze fryteczki bym poprosił.
Mnie to wcale nie rusza. Nie wiem, czemu łzy mi poleciały. Widzowie, mnie w ogóle nie rusza. Nie mam ochoty na żadną pizzę, na żadne frytki, na żadne salami i żaden ser. Ja jestem bardzo szczęśliwa, mogę sobie zjeść brzoskwinie, jabłka, banany i kiwi. Bartek w tym momencie po prostu na pewno bardzo mi zazdrości. Zacznę pierw sobie od mojego danonka, bo jestem ciekawa, czy to smakuje tak samo, jak zapamiętałam, że smakuje. I ty co?
To jest dla mnie jogurt. Dobra, zobaczmy, jak to smakuje. Ja to sobie wyciskam na łyżeczkę, dlatego że po wyrywaniu zęba nie powinno się zasysać powietrza, na przykład pić przez słomkę czy coś takiego, żeby ten skrzep, który gdzieś tam się tworzy, nie może zostać naruszony, żeby wszystko nam się fajnie goiło, więc taki sposób jest po prostu bezpieczniejszy. Kurczę, ja się chyba troszeczkę zawiodłam. Teraz to smakuje tak sobie. Ja uważam, że to nie są już po prostu te same danonki i że kiedyś one były lepsze. No ale oczywiście zaraz zjem sobie to do końca. Moja ocenka takie 5 na 10. Teraz spróbujmy sobie Bobo Fruta. To jest w ogóle jedna rzecz, którą kupiłam. Bobo Fruit, taki napój. I wydaje mi się, że ten napój będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. Mi się chyba zepsuł smak po tym wyrywaniu zęba. Czy to jest możliwe? Mam wrażenie, że wszystko, co jem, jest po prostu mało aromatyczne, mało wyraziste, takie mało słodkie. Nie wiem, albo może to jest po prostu kwestia, że to jest jedzenie dla dzieci. Muszę zjeść chyba coś normalnego, żeby to sprawdzić, bo ja mam wrażenie, że to znowu jest bez smaku. To smakuje jak taki deserek w słoiczku, tylko że po prostu bardziej rozwodniony. Ale rzeczywiście to jest taki prawdziwy nektar owocowy, a nie z soków zagęszczonych, jak to często bywa. Jest spoko, ale spodziewałam się czegoś odrobinę lepszego. No moja ocenka takie 6,5, 7 na 10. Dobra, mam nadzieję, że mój słoiczek chociaż mnie nie zawiedzie. To jest najlepsze z całego mojego zestawienia, ale nadal mam wrażenie, że one są takie mało intensywne. Jak jem na przykład takie musy dla <laughs> dorosłych, takie po prostu zwykłe, to one są takie naprawdę wyraziste, mocne, soczyste, a te są takie bardzo delikatne. No pewnie to kwestia dlatego, że to są rzeczy dla dzieci i tutaj jest ta zasadnicza różnica, nad którą się zastanawiałam, czym się różnią takie musy dla dzieci od tych takich zwykłych musów. Tu mogę dać spokojnie 8 na 10, a nawet 9 na 10, dlatego że jest to duże opakowanie i rzeczywiście na pewno się tym najem. Myślę, że lepszym degustatorem takich rzeczy będzie Łucja, która dzisiaj do nas przychodzi w gości. Także z nią przetestuję sobie też kilka fajnych słoiczków i zobaczymy, co ona ma do powiedzenia, bo myślę, że to ona jest grupą docelową producentów takich słoiczków, więc to ona będzie mogła ocenić, które słoiczki są dobre, a które są mocno średnie. Myśmy kiedyś robili test musów, ale na wszystkie powiedziała dobre. Teraz już trochę podrosła, więc może będzie bardziej wybredna. Kończyłam przed chwilą śniadanie i przyglądałam sobie w międzyczasie TikToka i trafiłam na takiego, w którym facet opowiadał o tym, że koty bardzo lubią słuchać muzyki, ale takiej typowo kociej. I podobno powstały utwory, które są właśnie skierowane stricte do kotów i koty taką muzykę lubią, słuchają, relaksują się przy niej. Ja jestem bardzo ciekawa, czy moje koty jakkolwiek na nią zareagują. Znalazłam właśnie na YouTubie taką jedną z nutek, którą podobno najbardziej lubią kocice. <laughs> Także zaraz zobaczymy, czy w ogóle jakoś ta nuta je ruszy, czy nie. I to jest bardzo ciekawe, bardzo, bardzo śmieszne. Mam kota jednego. Jesteś tak gotowa, koleżanko?
Podoba ci się? Nie wiem, czy to znaczyło, że tak, czy że nie. Jeżeli wy macie swoje koty, to dajcie znać w komentarzu, jak wasze na to reagują. Tutaj macie nazwę konkretnej nutki. Jestem bardzo ciekawa, jeszcze troszeczkę tego popróbuję. Minęło już trochę czasu, w sumie to nawet sporo czasu, bo jest już praktycznie godzina 18, a ja od naszego śniadania nic nie jadłam. Myślę, że to jest chyba kwestia tego, że totalnie nie ciągnie mnie do jedzenia. Na samą myśl o tym, że znowu mam jeść jakieś papki, musy owocowe czy coś takiego. No ale wypada coś zjeść, bo jest godzina 18. Miała przyjść do nas Łucja, wspominałam wam o tym, ale przed chwilą zadzwoniła do mnie moja koleżanka i powiedziała, że Łucja dzisiaj niestety zostaje w domu, także nie będziemy testować z nią dzisiaj jedzenia dla dzieci, ale obiecała mi, że przyjdzie jutro, także przekładamy tą część na dzień jutrzejszy. A teraz słuchajcie, wcinamy pyszności kolejne, pyszności. Kupiłam w Biedronce kaszkę, kaszkę o smaku bananowym. No i wypijemy sobie takiego pewniaczka, bo mam <laughs> ochotę zjeść serio coś dobrego, a ten jogurt pitny, z tego co pamiętam, był przepyszny. No ale dobra, zacznijmy pierw od tej niepewnej kaszki. To wygląda jak pire ziemniaczane, co nie? A nie jak jakaś kaszka. Ale dobra, nie skreślajmy, może to okazać się naprawdę bardzo dobre. Ogólnie nie jest takie złe. Ja nie przepadam za takim sztucznym bananowym smakiem, ale nie było żadnej innej do wyboru. Nie jest złe, ale kurczę... No. Ale niestety nie są to do końca moje smaki. Nie lubię takich papek, takich właśnie kaszek, budyniów i tego typu rzeczy, więc no raczej tego nie dokończę, ale oceniam takie mocne 6 na 10. Naprawdę spodziewałam się czegoś gorszego, więc jestem pozytywnie zaskoczona. Wróćmy do naszego pewniaka i do czegoś, co na pewno mi zasmakuje. O Jezu, ale to jest dobre. Nie rozumiem, dlaczego ja sobie tego nie kupowałam. Przecież jestem dorosłym człowiekiem i mogę sobie sama kupować dobre rzeczy na zakupach. A nie kupowałam tego od wieku. Tak więc mój jogurcik oceniam na mocne 11 na 10, bo to jest przepyszne. Dobra, kochani, ja teraz odkładam kamerę, bo zaraz będą u nas goście. Myślę, że dzisiaj już raczej nic nie będę nagrywała, także widzimy się jeszcze jutro na teście ze specem od jedzenia dla dzieci. Ile my mamy rzeczy tutaj do testowania? Co jemy jako pierwsze? Zupkę pierw jemy? Czy owocki? Ciężko się zdecydować, co nie? Też mam problem z decyzyjnością, więc Łucja wybierasz. To pierwsze testujemy? To otwieraj. Otworzysz sama? O, jaka ona jest silna! Jak widzicie, mamy tutaj prawdziwego testera musików i dań dla dzieci. Zobaczymy, jak Łucja oceni nasze jedzonko. Teraz spróbujesz?
Ja mam spróbować? Ja jeszcze nie jadłem nic z tego. Ja jadłem burgera, pizzę w międzyczasie.
No, trochę musików i owocków ci się przyda, kochanieńki.
Mhm.
Dobre?
Ale dobre, no. Na raz go wciągnęła, więc chyba dobre.
Smakuje ci? Tak. Dobra, okej, no to mamy już, kochani, pierwszą akceptację. To co, idziemy teraz, weźmiemy sobie teraz taki, zjemy?
Chcesz zejść? Tak, pomogę ci. Chyba koniec degustacji, kochani. Dziękujemy bardzo za udział w filmie. Pa, pa. Łucja dopiero obudziła się z drzemki, także i tak wielkie dzięki dla niej, że zdegustowała chociaż jeden, który dostał aprobatę. No to ciocia jeszcze przetestuje. O, to jest dobre! Tak jak wam mówiłam 2 dni temu, ten fioletowy był moim ulubionym, ale nie. To jest mój ulubiony nowy Bobo Fruit. Jest zarąbisty. Ogólnie co do takiego update'u, jak teraz się czuję, jak widzicie, mówię już normalnie, już w ogóle sobie nie seplenię. Dziąsło goi mi się super, lepiej zdecydowanie niż myślałam. Także myślę, że już dzisiaj nawet będę mogła zjeść coś normalnego, ale wykorzystam moje zapasy musików i potestujemy sobie je do końca. Jabłka, banany z biszkoptem, czyli to już jest połączenie owoców razem z ciastkiem, więc teoretycznie to powinno być bardzo dobre. Ale to mi już nie smakuje. Czuję się taka oszukana troszeczkę. Niby jemy mus dla dzieci, ale nie smakuje to w ogóle jak mus. Łucja się zgadza ze mną w tle. To jest takie, nie wiem, z 5 na 10. Kupiłam też w Biedronce inny musik firmy Dada. Jest to firma typowo biedronkowa. Jestem bardzo ciekawa, jak różnica w smaku, no bo nie oszukujmy się, te takie wszystkie bobofrutki, bobowity są zdecydowanie droższe niż te Dada. Ten mus chyba kosztował 3 zł, gdzie dla porównania taki słoiczek bobofruta kosztował 5 zł, więc no przebitka jest prawie dwukrotna. Okej, tutaj jest znowu tak jak w tym przypadku tych musów takich w tubce dla dzieci i to jest takie fajne, soczyste, bardzo dobre. W ogóle nie czuć tutaj smaku tej dyni, której się troszeczkę obawiałam, ale jest to naprawdę bardzo fajny słoiczek. Go oceniam takie spokojne 8 na 10, zaraz po tym. Także Dada naprawdę się popisało. Ostatnią rzeczą, która została nam do przetestowania, jest kolejny obiadek. I ja tu, kochani, mam zupkę pomidorową, jak u mamusi, z ryżem. Chociaż ona jest taka bardzo treściwa, bym powiedziała.
Wygląda jak farsz od ryby po grecku.
No w ogóle nie wygląda jak zupa, to wygląda mniej więcej tak jak to spaghetti bolognese, które już jadłam. To przebiło jednak ten makaron bolognese, to jest jeszcze bardziej bez smaku, a myślałam, że bardziej już się nie da. No ale no tak jak już mówiłam, rozpowiadałam się na ten temat, to jest jedzenie dla dzieci, więc no to nie jest po prostu zbytnio przyprawiane. Grażyna, jak ty możesz dawać takie rzeczy dzieciom? Przecież to jest okropne, to jest jak kara.
Daję to tylko jak muszę.
Jak musisz.
Ale nie zawsze chcę zjeść.
Przykre życie mają małe dzieciaczki, że muszą mieć takie niedobre rzeczy. No ale na szczęście są też te dobre, które ja sobie zaraz dokończę. Może to będzie chciała zjeść Łucja, nie wiem. No i co, kochani, tak naprawdę to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film, dlatego że już zaczynam jeść normalnie, już tęsknię za normalnym jedzeniem, więc to będzie koniec testowania jedzenia dla dzieci. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić, zostawcie dużo łapek w górę, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Pa, pa!
I dajcie znać, to może Wiktoria nagrała, że 7 dni je takie jedzenie.
Nie, nie róbcie tego, nie chcę.